Na początek pieśń oddamy Bogu naszemu chwałę, bo jesteśmy tutaj ze względu na, na naszych katechumenów, czyli, czyli osoby, które decydują się na przyjęcie chrztu, ale gdyby nie Chrystus, gdyby nie nasz Pan, gdyby nie Zbawiciel świata, Jezus Chrystus, nie byłoby nas dzisiaj tutaj. Dlatego Jemu chcemy w pierwszej kolejności przede wszystkim oddać chwałę i cześć. On jest godzien wszelkiej chwały, On jest godzien wszelkiej czci, dlatego wielbimy Jezusa, wywyższamy Go i cieszymy się razem z naszymi katechumenami ich nową drogą, którą będą podążali za Jezusem Chrystusem. Módlmy się. Panie, dziękujemy Ci, Boże Wszechmogący, za dzisiejszy dzień, za dzisiejszy poranek, za te słońce, które wstało, Panie, i za to, że dzisiaj możemy być świadkami tak wielkiego wydarzenia w życiu siostry Heleny, Moniki i Bartka. Panie, dziękujemy Ci za nich, błogosławimy Ciebie, nasz Boże, bo przez Twego Ducha Świętego, dzięki Twojej łasce jesteśmy na tym miejscu i możemy cieszyć się ich radością. Panie, Twoje słowo mówi, że całe niebo się raduje, kiedy jeden grzesznik upamiętuje się i wraca do domu Ojca. Dlatego my dzisiaj także dołączamy do tej radości w niebie i cieszymy się dzisiaj z nich, cieszymy się z Twojej łaski, Panie, cieszymy się z tego wielkiego dzieła, które uczyniłeś w ich życiu. Tobie chwała, Boże, Tobie cześć. Halleluja. Halleluja, Panie. Jezus jest Panem, życiem moim i zmartwychwstanie, więc śpiewam, raduję się, niech Ojciec usłyszy mnie. Jezus jest Panem, życiem moim i zmartwychwstanie, więc graj, śpiewaj i dłonie klaszcz, niech Ojciec usłyszy nas. Jezus jest Panem, życiem moim i zmartwychwstanie, więc graj, śpiewaj i dłonie klaszcz, niech Ojciec usłyszy mnie. Jezus jest Panem, życiem moim i zmartwychwstanie, więc graj, śpiewaj i dłonie klaszcz, niech Ojciec usłyszy nas. Jezus jest Panem, życiem moim i zmartwychwstanie, więc graj, śpiewaj i dłonie się, niech Ojciec usłyszy mnie. Alleluja! Jezus jest Panem, życiem moim i zmartwychwstanie, więc graj, śpiewaj i dłonie klaszcz, niech Ojciec usłyszy nas. Alleluja, Panie. Wielbimy Ciebie, Panie, wywyższamy Twoje święte imię. Godzien jesteś chwały, godzien jesteś czci, nasz Panie.
Ewangelia Mateusza, dziewiąty rozdział, dziewiąty wiersz, mówi takie słowa. I odchodząc stamtąd, ujrzał Jezus człowieka siedzącego przy cle imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Pan Jezus wzywa nas do posłuszeństwa, do pójścia za sobą, to oczekuje widocznego znaku tego posłuszeństwa. Uczniowie Jezusa, apostołowie, zostawili całe stare swoje życie i to zostawienie tego starego życia było sprawą publiczną. Dlatego też chrzest jest sprawą publiczną. Mateusz na wezwanie Chrystusa zareagował w ten sposób, że wstał od swojego starego życia, od swojego cła i poszedł za Jezusem. I to była sprawa publiczna, dlatego też chrzest nie jest sprawą prywatną, ale jest także sprawą publiczną, ponieważ jest publiczną manifestacją pójścia za Jezusem. Pójście za Jezusem nie dokonuje się w sercu. Decyzja, żeby iść za Jezusem, dokonuje się w sercu, w naszym umyśle. Ale te pójście jest to fizyczny znak. Jest to pewien znak, którego świadkami są zebrani ludzie, świadkami są okoliczności, świadkami jest całe moje dotychczasowe życie, które zaczynam inaczej prowadzić. I dlatego chrzest dzisiaj także jest takim zewnętrznym znakiem pójścia za Chrystusem. Chrzest jest znakiem tego, że oto stare moje życie zostaje pogrzewane, pogrzebane w wodzie chrztu. Oto chrzest, te słowo greckie chrzest oznacza baptizo, w języku, znaczy, znaczy w języku greckim baptizo, a oznacza w języku polskim w sensie dosłownym zanurzenie. Chrzest jest zanurzeniem w Chrystusa. Chrzest jest zanurzeniem w Jezusa Chrystusa, w Jego łaskę, w Jego życie. Chrzest jest także śmiercią, śmiercią starego człowieka. Dlatego ten akt chrztu, jego symbolika jest także bardzo ważna, kiedy katechumeni, tak jak Pan Jezus Chrystus, wchodzą do wody, tam gdzie było dużo wody, i dają się zanurzyć. Umierają. Umierają dla siebie, umierają dla świata, umierają dla starego życia. I tak jak Chrystus umarł na krzyżu, tak i oni zmartwychwstają w sensie duchowym. Tak jak Chrystus trzeciego dnia zmartwychwstał, tak katechumenów zazwyczaj udaje nam się wyciągnąć z tej wody po to, żeby mogli prowadzić nowe życie, po to, żeby mogli iść za Chrystusem, po to, żeby mogli Jego naśladować, po to, żeby mogli e, kroczyć ścieżkami Zbawiciela. Chrzest jest więc obrazem śmierci i zmartwychwstania, śmierci starego życia i odrodzenia do nowego życia. Więcej na ten temat powiemy dzisiaj na nabożeństwie jeszcze w Świdwinie na, na, na Drawskiej dwadzieścia sześć, na które Was wszystkich serdecznie zapraszam po tej uroczystości. A dzisiaj, a teraz chciałbym, żebyśmy jeszcze zaśpiewali jedną pieśń, a potem usłyszeli wyznanie wiary yy, i byli świadkami chrztu.
Oddajmy Bogu jeszcze chwałę, śpiewając kolejną pieśń.
Zbawiciel, On bardzo kocha mnie. Ja nie wiem czemu miłością darzy mnie. On mi dzisiaj życie nowe ofiarować chce, a będę, będę mieszkał z Panem mym.
Będę mieszkał z Panem.
A będę, będę mieszkał z Panem mym. Mój Zbawiciel, On bardzo kocha mnie. Ja nie wiem czemu miłością darzy mnie. On mi dzisiaj życie nowe ofiarować chce, a będę, będę mieszkał z Panem mym. A będę, będę mieszkał z Panem mym. Mój Zbawiciel, On bardzo kocha mnie. Ja nie wiem czemu miłością darzy mnie. On mi dzisiaj życie nowe ofiarować chce, a będę, będę mieszkał z Panem mym. A będę, będę mieszkał z Panem mym.
Alleluja. Zanim usłyszymy wyznanie wiary, ponieważ chrzest jest konsekwencją wiary. Tak opisuje chrzest Nowy Testament. Do takiego chrztu wzywał Jezus. Jezus mówi, kto uwierzy i zostanie ochrzczony, będzie zbawiony. Czyli najpierw musimy uwierzyć, bo chrzest poświadcza naszą wiarę. Chrzest jest znakiem naszej wiary, jest świadectwem naszej wiary. Jeśli chrzcimy się bez wiary, to tak naprawdę <clears throat> ten chrzest nie ma co poświadczać. Dlatego Biblia, mówiąc o chrzcie, mówi o chrzcie wierzących, mówi o chrzcie osób, które zdecydowały się pójść, na, pójść za Jezusem Chrystusem, Jego naśladować i na znak tego przyjmowały chrzest. W starożytności był taki zwyczaj, był taki zwyczaj i stąd się wzięła dzisiejsza instytucja w kościołach tradycyjnych, między innymi w kościele rzymskokatolickim, instytucja rodziców chrzestnych. Dzisiaj wiemy, kto to jest rodzic chrzestny. To są osoby, które <clears throat> we współczesnym kościele tradycyjnym przynoszą dziecko do chrztu. A ta instytucja się wzięła stąd, że w starożytności był taki zwyczaj, kiedy Kościół w pierwszym, w drugim, w trzecim wieku był represjonowany, był prześladowany, Przez cesarzy rzymskich. Nabożeństwa nie były publiczne, trzeba było, żeby się dostać na nabożeństwo, trzeba było być przez kogoś wprowadzonym na to nabożeństwo, ponieważ bano się ludzi, którzy będą donosili, donosili władzy, gdzie się chrześcijanie e, zbierają. E, jeśli ktoś się nawracał do Chrystusa, to taka osoba, która zwiastowała danej osobie Ewangelię, przyprowadzała do diakonów, do prezbiterów, do, do, do starszych taką osobę i często towarzyszyła jej w czasie chrztu właśnie. Była ta osoba, która przyprowadzała, ten ojciec czy ta matka chrzestna była taką osobą, która, która autentycznie doprowadziła do Chrystusa daną osobę i przyprowadzała taką osobę, wprowadzała taką osobę do Kościoła, do Chrystusa. I chciałbym, yy, dzisiaj będzie takie wiekopomne wydarzenie w naszym zborze, ponieważ do tej pory nie, nie, nie praktykowaliśmy tego, ale yy, z uwagi na, z uwagi na taką potrzebę dzisiejszego dnia, ponieważ jak wiecie, chociażby siostra Helena ma, ma problem z, z nogami.
Ze zdrowiem i ze wszystkim.
Tak, dlatego też pomyśleliśmy, że niektóre zbory praktykują też taki zwyczaj, że oprócz tego, że chrzci pastor, chrzci także taka osoba, która jest, która jest taką, takim duchowym rodzicem danej osoby. Dlatego też dzisiaj ten chrzest troszeczkę będzie inaczej wyglądał niż zazwyczaj w Świdwinie. W niektórych zborach tak to jest praktykowane, a myślę, że my dzisiaj też możemy zrobić, zrobić to troszeczkę, troszeczkę inaczej. Ale zanim będziemy świadkami chrztu, chciałbym, żebyśmy usłyszeli wyznanie wiary. Wyznanie wiary, w której chrzcimy katechumenów, jest wiarą według apostolskiego wyznania wiary. Wyznania wiary, które zostało ułożone w starożytnym Kościele właśnie na takie okoliczności. Nie po to tylko, żeby je zmawiać, ale przede wszystkim było ułożone to wyznanie wiary po to, żeby przed wejściem do wody katechumeni mogli publicznie wyznać w to, co wierzą. Pytam więc was przed zgromadzonymi świadkami, przed zgromadzonym Kościołem Pana Jezusa Chrystusa. Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzymy.
Czy wierzycie w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, społeczność świętych, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny?
Wierzymy.
To jest wyznanie wiary, które składacie. To jest chrześcijaństwo w takiej pigułce. I dzisiaj, odbierając to wyznanie wiary z waszych ust, cieszymy się, że dołączacie do Kościoła Jezusa Chrystusa, do Kościoła Apostolskiego. Praktyką też Kościoła od starożytności było przed wejściem do wody wyrzeczenie się nie tylko świata w życiu katechumenów, katechumenów, ale szatana i jego dzieł. Dlatego pytam was, czy wyrzekacie się szatana, przepychu jego i wszystkich dzieł jego?
Wyrzekamy.
Diakon Filip, kiedy rozmawiał z Etiopczykiem i tłumaczył mu Ewangelię i Etiopczyk uwierzył, że Jezus Chrystus jest Mesjaszem, Etiopczyk zapytał wtedy Filipa, jadąc na wozie: oto jest woda, cóż stoi na przeszkodzie, żebym został ochrzczony? I na to odpowiedział mu Filip: jeśli wierzysz z całego serca, możesz. Ja dzisiaj także powtarzam te słowa diakona <clears throat> Filipa: jeśli wierzycie z całego serca, zapraszam.
Wierzymy.
To jest tylko y, pierwsza chwila. Siostro Moniko, pytam cię, czy pragniesz służyć Jezusowi we wspólnocie Jego Kościoła, czy pragniesz przyjąć chrzest? Na podstawie twojego wyznania wiary i pragnienia chrztu chrzcimy ciebie w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Trzymasz się? No już jest ciepło, my stoimy, już jest ciepło.
<laughs> Nie wiem. Jak nie to, jak nie to z tego.
Bracie Bartłomieju, czy pragniesz przyjąć chrzest i służyć wiernie Jezusowi we wspólnocie Jego Kościoła? Na podstawie twojego pragnienia chrztu i wyznania wiary chrzcimy ciebie w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Jaka fajna woda. Jaka fajna woda. Ojej, ojej, ojej. Jej. Poczekajcie trochę, tylko. O Jezusiu.
Siostro, siostro Heleno, czy pragniesz przyjąć chrzest i służyć wiernie Jezusowi we wspólnocie Jego Kościoła?
Pragnę.
Na podstawie Twojego pragnienia chrztu i wyznania wiary chrzcimy Ciebie w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Amen. Moja torba. Ojej. Moje kula.
Alleluja. Panie, dziękujemy Ci, Boże Wszechmogący, za te kolejne trzy osoby, które zdecydowały się pójść za Tobą, Panie, naśladować Ciebie, żyć z Tobą, Boże. Dziękujemy Ci, Boże Wszechmogący, za tą wodę chrztu, która uświęcona przez Słowo Boże i przez modlitwę stała się grobem dla ich starego życia, stała się grobem dla ich starego życia i wodą, która tak jak krew Chrystusa obmywa ich z wszelkiego grzechu. Tobie niech będzie za to chwała i cześć, Panie, za te kolejne osoby, które decydując się na pójście za Tobą, dołączyły do Twego Kościoła, Panie. Bądź wywyższony, Boże. Dziękujemy Tobie za to, że dzisiaj możemy radować się razem z całym niebem, Panie, za to, że możemy cieszyć się z całym chórem aniołów. Tobie niech będzie chwała i cześć. Ojcze Niebieski, przez Pana naszego Jezusa Chrystusa i w Duchu Świętym. Amen. Amen.